Zestaw Spark zawiera trzy główne moduły: moduł kamery, moduł chwytaka oraz moduł czujnika siły. Następnie przedstawimy instalację modułu kamery, sześcioosiowego modułu czujnika siły oraz modułu chwytaka. Najpierw instalujemy moduł kamery na sześcioosiowym module czujnika siły. Następnie, używając śrub dostarczonych z czujnikiem, zamontuj osłonę czujnika oraz płytkę montażową kamery na końcu ramienia robota. Zamontuj czujnik siły na osłonie. Użyj dwóch śrub z łbem walcowym z gniazdem sześciokątnym M3x4, aby przymocować kamerę do płytki montażowej kamery. Używając sześciu śrub z łbem walcowym z gniazdem sześciokątnym M3x8, przymocuj płytkę montażową chwytaka do czujnika. Użyj czterech śrub z łbem walcowym z gniazdem sześciokątnym, aby zamocować płytkę montażową chwytaka na chwytaku elektrycznym. Użyj dwóch śrub z łbem płaskim z gniazdem sześciokątnym M6x8, aby przymocować płytkę montażową chwytaka do czujnika. Użyj czterech śrub z łbem walcowym z gniazdem sześciokątnym oraz dwóch kołków walcowych, aby zamocować uniwersalny uchwyt na chwytaku elektrycznym. Aby zalogować się do interfejsu webowego, wprowadź adres dostępowy 192.168.58.2, aby wejść do Web Operation Interface. W Robot Initial Settings w sekcji User Peripherals i Peripherals Configuration dokonaj konfiguracji poprzez Device Type Selection.